Witam. Korzystając ten, z tej morskiej scenerii, chcę powiedzieć o rzeczy, o której i tak bym musiał powiedzieć, a dotyczy wszystkich, którzy kupili mieszkania bankowe, chcą kupić mieszkanie bankowe lub chcą sprzedać mieszkanie nabyte jako bankowe. Aczkolwiek poczekamy, aż przeleci nam ten samolot, który przeszkadza. No zawsze to lepsza sceneria niż te betonowe słupy, o których wspominaliście. Uwaga, w Hiszpanii od półtora roku jest taki przepis, który mówi, że państwo ma prawo pierwokupu mieszkania, które było zabrane za długi. Nigdy z tego prawa nie skorzystali, ale oczywiście ktoś musi zarobić, bo musimy zapłacić sześćdziesiąt euro prawnikowi. Ten sporządza deklarację, którą wysyła do wojewody, do, akurat tutaj Comunidad Valenciana, i mają na to czterdzieści dni na odpowiedź. Czyli wysyłamy im dane kupującego, sprzedającego, cenę, którą uzgodniliśmy. I tutaj podejrzewam, że jest jakaś właśnie pułapka, żeby ktoś nie zaniżył ceny przy sprzedaży. Bo jakby napisał, że pięć czy dziesięć tysięcy, to zaraz by to ktoś sprzątnął. No ale podajemy tą realną cenę i po tych trzydziestu, czterdziestu dniach przychodzi pisemko. My nie chcemy kupić, możesz sprzedawać. Blokuje nam to sprzedaż o miesiąc. Cenę, którą ustalimy, taka musi być na akcie notarialnym. No i niepotrzebny stres. No, ale na dzisiaj, powtarzam, nie spotkałem się z ani jednym przypadkiem, bo sprzedałem kilkadziesiąt takich mieszkań bankowych. Trzeba było wystąpić z tym wnioskiem i czekać. Z czym to się teraz wiąże w przypadku kupna? To jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś dzisiaj wybierze mieszkanie, to już musi wiedzieć, że akt notarialny będzie najwcześniej za półtora miesiąca, bo tyle potrwa proces załatwienia tego dokumentu plus przygotowania dokumentów do sprzedaży. No tego nie da się ominąć i na dzień dzisiejszy to jest. Nazywa się to Tanteo i Retracto. Możecie sobie wpisać na polskich stronach, na forach, piszecie ustawa, Tanteo i Retracto, to czytacie sobie więcej. Ja tylko mówię tak po chłopsku, czyli Mają prawo pierwokupu, nie korzystają z niego, ale przestawia nas to mocno w czasie w przypadku jakiegoś zakupu. Jeżeli kupiliśmy z banku i sprzedajemy, to tak samo niestety trzeba będzie czekać, bo musimy wystąpić do Comunidad Valenciana, że nie skorzystają z tego prawa pierwokupu. To jest bardzo, bardzo ważne. Także polecam, pozdrawiam i do zobaczenia na następnym filmie w jakichś ładnych okolicznościach.